Siemanko, z tej strony Hapla, witam Was serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj lecimy FC 26. Nagrody za Squad Battles odebrane, za Early Access odebrane. Także dzisiaj taki krótki odcineczek, pootwieramy sobie paczuszki, zobaczymy, co tam Fifka nam da. Oczywiście zapraszam Was na mojego streama. Strumyk jest na Twitchu, link macie podany w opisie pod tym filmem. Co, nie będę przedłużał. <clears throat> Lecimy z paczuszkami, zobaczymy, co tam łaskawie nam Fifka da. No i oczywiście jestem tutaj nowy w branży, wracam do tego tematu po 3, może 4 latach. A już mam dla Was zajebistego tipa, jak wygrywać mecze. Jest to bardzo proste. Musicie po prostu tylko wbić na mojego streama, patrzeć dokładnie, co robię i robić na odwrót. Myślę, że wtedy wasze mecze będą po prostu łatwe, gładkie i przyjemne po 3, 4, 5-0 do przodu. Także serdecznie zapraszam. Jakiś tam pomysł mamy na grę. Wszystko zobaczycie, wszystko będzie na streamie. Coś tam na pewno będzie na YouTubie. Lecimy z paczkami. Jakieś tam FIFA Pointsy mamy, to może zaczniemy od paczek promocyjnych. Co my tutaj mamy? Oj, oj, oj. Co my tutaj mamy? Otwieramy może sobie z 10 paczek na początek. Tych po 350 FIFA Coinsów, FIFA Pointsów i polecimy potem z odbiorem nagród. No więc nie pozostaje nic innego jak zaczynać. Czy na pewno chcę kupić? Na pewno. Pierwsza paczuszka, lecimy. Lewy pomocnik, Hiszpania, La Liga, Bilbao. 84 tempa, co my tu mamy? O, Berenguer, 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 cholera wie. Tak się znam na nich, że... Schlotterbeck, no proszę bardzo. Jakiś taki kurna dziwny. Dobra, to na szybką sprzedaż. Palich licho. Usuwamy i jedziemy z następną paczuszką za 350. Zobaczymy, co da Fifka, czy będzie łaskawa. Dajcie znać może w komentarzach, co wy żeście otworzyli ciekawego. Czy jakieś już konkretne dropy poszły? Bo tutaj jak na razie to kobita pewnie, nie? To jest kobita Fundala. Dobra, zobaczymy. O, i tutaj mamy z drużyny tygodnia i to jest za 9, no ciekawy, fajny strzał, chociaż się trochę zarobi na tym. Dobra, na razie wszystko idzie do klubu, nawet nie patrzę, co tam dokładnie jest. Dobra, to jest co? Trzecia paczka, trzecia paczka. Lecimy. Jakieś mieliście ciekawe strzały, dobre strzały, tam gdzieś widziałem jakieś urywki na YouTubie, gdzieś na rolkach, no to już ludzie trafiali kosmos. Ja dopiero zaczynam.
I mamy tutaj, kurna, nie mogę powiedzieć nazwiska, bo tu nie wiem, wszystko politycznie zakazane. Jest coś ciekawego? Jest jakiś Chesterfield, cholera wie co to tam jest w ogóle. O, Majecki, Majeckiego już mamy, także szybka sprzedaż i jedziemy z następną, nie będziemy przedłużać. 350, oczywiście zgadza się. Jedziemy dalej. Wrzucam ten filmik w niedzielę, także w niedzielę, czyli dzisiaj, planuję dłuższego streama. Czy cały z FIFA dzień? Tego jeszcze nie wiem, ale na pewno większa część tego streama to będzie FIFA. Pogramy, jakieś zadania trzeba powypełniać, trochę tych paczuszek nazbierać. No ogólnie wróciłem do FIFA po 3-4 latach, tak jak wspominałem. I tak sam wam powiem szczerze, że nie wiem, z czym to się dokładnie je. Zagrałem oczywiście parę meczy, jakiś Rivals, jakieś Squad Battles, coś tam porobiłem. Bardzo mi się spodobał Rush, z chłopakami sobie gramy we czterech, naprawdę jest mega, mega, mega jest ten, nie wiem, jak to nazwać, kurczę, tryb, o, tego słowa mi zabrakło. Mega jest ten tryb, bardzo fajnie się gra, ale co? Ale największe mięso to jest oczywiście Ultimate Team i wam tam powiem, że to idzie, oj, opornie idzie, nie? Opornie. Ale nic, zobaczymy. Tu na razie idzie jak po grudzie też z otwieraniem paczek. Mam nadzieję, że wam wszystkim lepiej idzie. Jestem przekonany, że wszystkim lepiej idzie niż mi. Tu już mam znajomego, który już mi tam pokazywał karty po 87, po 88 mu lecą, a tutaj na razie 77 Witsel, kurna to. Chłop sushi teraz chyba je, jak dobrze, jak się nie mylę. Ile mamy? Tyle? 2, 5, 200. Dobra, otwórzmy jeszcze sobie tą paczkę jedną. Zobaczymy sobie może jakąś inną, spróbujemy za chwilę. Zamieszamy jak automatem, kurde. Pabiczka holenderska. To my tu mamy. O, dong. No to jak w CS-ie to by się przydał, jakby był do otworzenia, ale taki dong. <laughs> Taka dong bez digi dong to tak średnio, kurwa. Średnio bym powiedział. A, jeszcze jeden był. Wróć. Jeszcze ciebie na dół. Jeszcze jeden był. Kebab. Dobra, kebab też na sprzedaż. Na szybką sprzedaż. Dobra, jakąś inną paczuszkę. Co my tu mamy jeszcze? Za 600. Czy tu się opłaca? Za 500. Co tu jest? Z gwarantowaną oceną jakąś tam. Otwórzmy tą za 500. 16 kart. Co my tu mamy? U, też bieda. Prawy obrońca Portugalia, Roshi Saudi, Al Hijab, 83 tempa.
Cancelo. No, kiedyś w angielskiej lidze robił robotę. Ale całkiem staty, całkiem, całkiem chyba dobry traf, nie wiem. Się okaże. Czy dobry traf, czy niedobry. Milenkowicz, Rabiot. Samba, Bamba. O. Zobaczymy, co tu mamy. Ujawnij. O, Ter Stegen. Rodri. Swanson. Wiecie co? Nie wiem, kto jest tak naprawdę najlepszy, ale tu to wypożyczenie. No to weźmy sobie Rodriego, no bo co? Oj, nie chcę cofnąć wyboru. Szkoda, że na wypożyczenie już myślałem, że coś lepszego. To co, weźmiemy teraz paczkę za 600. Tu jest paczka za 600. Zobaczmy, jak to leci. SPD, angielski, kobita, München. Dobre statystyki jak na SPD, kurde. 85. To taki niegłupi ten strzał, kurde. Niegłupi ten strzał. Elanga, Endrick Arias. Ale kurna, przystojniak. <laughs> Haha, ten jaki przystojniak, kurwa. Dobra, jedziemy, dobra, zobaczymy. Dobra, wracamy do kart za 350. Jakie to są jeszcze za 1000? A otwórzmy za 1000 jedną. Zobaczmy, co da. O, walkout. Będzie chłop. SPO. Portugalia. Manchester United. No to już chyba wiemy wszyscy, kto to jest. Bruno Fernandes. No tempo takie, kurde, chłop by mógł trochę poćwiczyć. No ale dobra, no nie ma co narzekać. 87. O, Bananda. Rolf. Partey, Mbok. O, Gavi się trafił. Laporte. Laporta. <laughs> Jackie, Antoni Santos. Wana-Bissaka, jak to jeden mówi z moich ulubionych streamerów. O, Marcin Bułka, proszę bardzo, bardzo cieszy mnie ten strzał. Dest, Araujo, jakiś taki podrobiony telefon. Anus Fati, jak to mówi ten sam streamer. No i tu mamy na wypożyczenie kogoś, zobaczymy kogo tutaj. Çalhanoğlu. Najwyższy overall bierzemy. Konatę. No to i tak na wypożyczenie to byśmy... A, weźmy najwyższy overall. Tak, i jeszcze jedna na wypożyczenie. Tak. Kogo my tu mamy? O, Dybala.
Oblak, najwyższy overall znowu będzie w środku. I Konate. Dobra, weźmy najwyższy overall, co to za różnica, w sumie żadna. Chcę dokonać tego wyboru, wszyscy idą do klubu. Tu jakiś tam kurwa mącicieli do szybkiej sprzedaży, przepraszam was najmocniej. Śniadanko zjedzone, także wszystko tu się ruszyło. Dobra, otwórzmy jeszcze to co to jest, zawiera 30 złotych kart 80+. Dobra, otwórzmy jeszcze jedną tą i przejdziemy do nagród. O, ale tu bieda będzie. Ale tu bieda będzie. Co to było? Jakaś kobieta. Katli jakaś tam, dobra, Gosia. Uuu. Gnabry. Gnabry kiedyś był dobry. Sané. Ale tu kurde posypało tych kart. No i teraz jeszcze na wypożyczenie ta cała reszta. Dobra, najwyższy overall trzeba wziąć. Robercika mam. Tu jakaś Reiten, ale całkiem dobre staty ma. Dobra, bierzemy tą panią, bo Robercika już mamy w klubie. Następny wybór. Ale się uparli na Robercika, kurde. Tego Konate chyba trzeba będzie wziąć w końcu, bo co chwila jest. No i Konate wygrywa rywalizację. I kogo my tu jeszcze mamy? Lewy? A nie, Ciakaloglu. Paredes mamy. I Rodrigo też mamy. No to Ciakaloglu bierzemy. Dobra, no i tu chłopaków tam trzeba przehandlować ich trzeba elegancko. Dobra, 1300 zostało. Weźmy teraz moje paczki. I teraz tak, od czego tu zacząć? Ikona, to będzie ostatnia. Paczka dwóch rzadkich kart. Dobra, zobaczymy tą najpierw. Środkowy obrońca, Braziliana, Silva, League One, McDonald, McDonald. I co? Alejandro, Alejandro. Chuj z tym Alejandro, dobra. 500 monet poszedł Alejandro. To dobry zestaw w McDonaldzie, kurwa, poszedł. Paczka 9 złotych piłkarzy 75+. Plus. Paczka rzadkich kart jednorazowych. Dobra, czyli to jest jakiś tam bzdur. Dobra, to Liga Menadżera, to się tam nie warto patrzeć nawet, to w klubie. 75 plus, 84 plus, złota paczka piłkarska premium, czyli teraz otwórzmy sobie tą złotą paczkę i od lewej polecimy. Italiano! Roshi Saudi League. Al Halali. Nawet nie wiem, kto tam gra.
Ochu. Trochę wygląda jak ci wokaliści z K-popu, kurwa. Dobra, niech będzie. Do klubu i tak pójdziesz. Vista, sprawa oczywista. I następnego koleżkę. I jak mówiłem, od lewej, od lewej lecimy. Zobaczymy, co da. Co da! Liga Angielska, Arsenal. Co ty tam reprezentujesz sobą, panie? Dobra, widzę, że jesteś tutaj, gościu, niepotrzebny w ogóle. Zajebista karta. Paczka za 84+. Dobra, zobaczmy, kogo da 84. Eee, pierdziele, nie? No bandytyzm, rozbój w biały dzień. <laughs> Zmywarkę nam dało. <laughs> Kurwa, 84 zmywarka. A jeszcze ją mamy, kurwa, tam nara. Niepotrzebna mi jesteś. Dobra. Ikona została, złota paczka premium. Niewymienna. Też widzę, że szału nie ma. Marokoko. Kto tam? Aguero, kurwa. Marokański Aguero. Kone. O, brazylijski Pepe. Los Santos, Knauf, klej do ścian, kurwa i tapet. Nieźle, nieźle daje. No i co? Zobaczmy, jaka ikona. Jak tutaj zostałeś do tej pory, oglądasz dalej. Zachęcam cię do jakiejś łapki w górę, komentarza, subskrypcji, jak masz ochotę. Zapraszam na streama. Jak z początku mówiłem, protipy. Patrz uważnie, przyglądaj się, jak gram i rób zupełnie odwrotnie, będziesz wygrywał mecze. Zobaczmy, jaka ikona. Totti. No powiem wam, że jak tak pamiętam za czasu świetności, to Totti coś tam grał. Co my tu mamy? Sztuczki 4, słabsza noga 5. No tu jest spoko, chociaż sztuczki umie to tak średnio bym powiedział. No cały Totti. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za obecność. Zapraszam jeszcze raz serdecznie do oglądania. Będą się pojawiały jakieś filmiki na YouTube na pewno. Zapraszam na streama. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, dzięki za oglądanie.